Apel, prośbę do wszystkich 11 kandydatów na zaszczytny urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu dzisiejszym, przepraszam, dzisiaj spotykamy się z panem Robertem Biedroniem. Mamy też relacje i pisma od niektórych innych kandydatów, ale to spotkanie dzisiejsze, bardzo owocne, bardzo potrzebne, pokazywało, jakie są oczekiwania Związku Nauczycielstwa Polskiego wobec Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej w kontekście kształtowania polityki edukacyjnej państwa i mam nadzieję, że ta godzinna dyskusja pokazała bardzo dużo zbliżonych stanowisk w tym zakresie. Wiemy, jakie są konstytucyjne uprawnienia prezydenta, natomiast nie ulega wątpliwości, że można zdecydowanie bardziej wyjść poza ten obszar, wykazać się zdecydowanie większą empatią, zrozumieniem, a także inicjatywą w tym zakresie. Dla nas, i to przypomnę, jeszcze za czasów prezydentury pana Lecha Kaczyńskiego proponowaliśmy powołanie takiej Rady Edukacyjnej, która miała być ponadpolitycznym, ponadpartyjnym tworem, który by w jakiejś mierze wytaczał czy określał ramy polityki edukacyjnej państwa. Niestety do dzisiaj do tego powołania nie doszło. Natomiast na pewno oczekujemy od prezydenta zdecydowanie większej aktywności w tym, co dotyczy zarówno spraw bieżących, sytuacji 600 tysięcy nauczycieli, prawie 200 tysięcy pracowników administracji obsługi szkół, jak i też zadań, które dotyczą wizji edukacji w kontekście XXI wieku i jej ambicji, aspiracji naszego państwa. Także wiele z tych tematów zostało dzisiaj omówionych. Mam nadzieję, że one także przełożą się na konkrety w postaci propozycji, które będą rozpatrywane przez partnerów społecznych, bo to, czego nam naprawdę brakuje, to rzeczywistego dialogu z prezydentem. Bardzo proszę, oddaję głos.
Dziękuję. Dziękuję, panie prezesie. To było naprawdę dobre spotkanie, jak powiedział pan prezes, i chciałbym podziękować panu prezesowi Związku Nauczycielstwa Polskiego Sławomirowi Broniarzowi oraz całemu zarządowi, z którym się spotkaliśmy, za to owocne spotkanie, bo jak powiedział pan prezes, tego dialogu bardzo nam brakuje. Brakuje ze związkami zawodowymi, brakuje ze strony polityków i prezydent powinien być takim zwornikiem, powinien być taką osobą, która będzie za każdym razem szukała tego, co łączy, będzie odpowiadała na głosy różnych stron, czasami politycznego, czasami związkowego, czasami społecznego sporu, zapraszała do okrągłego stołu, zapraszała do rozmów i starała się jako głowa państwa szukać rozwiązań. I tak wyobrażam sobie też rolę dobrego gospodarza Polski, tak wyobrażam sobie pełnienie tego najwyższego stanowiska i ubolewam też, że ostatnie lata nie były tymi latami, które można by było nazwać prezydenturą dialogu, prezydenturą, która w momencie, kiedy środowiska nauczycielskie, wychodziły na ulicę, tego głosu ze strony prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej brakowało. Chciałbym ten urząd pełnić inaczej i dlatego zapowiedziałem podczas naszego owocnego spotkania powołanie Rady Edukacji Przyszłości przy prezydencie Rzeczpospolitej Polskiej. To rada, której brakowało przez ostatnie lata przy prezydencie, która byłaby miejscem, w którym różne strony, związki zawodowe, środowiska nauczycielskie, ale także eksperci, ekspertki, organizacje pozarządowe, przedstawiciele środowisk uczniowskich, nauczycielskich, pracowników oświaty spotykałyby się z środowiskami politycznymi i wypracowywały konkretne rozwiązania dla rządu, dla parlamentu dotyczące przyszłości oświaty i edukacji. Bo dzisiaj mówimy o środowisku, które w samej oświacie zatrudnia około miliona osób, 4 miliony 600 tysięcy uczniów czeka na odpowiedź ze strony państwa co do swojej przyszłości. I tej odpowiedzi dzisiaj także w kontekście pandemii koronawirusa niestety nie widać. Brakuje ze strony rządzących planu na to, jak będzie wyglądała edukacja podczas pandemii koronawirusa. Być może przyjdzie druga fala zakażeń, być może będziemy musieli tak zorganizować system oświaty we wrześniu, żeby zabezpieczając pracowników i uczniów w jakiś sposób organizować tą oświatę. Mówiliśmy o postulatach dotyczących wyrównywania szans. Mówiliśmy o wyrównywaniu szans nie tylko dla uczniów w postaci na przykład tabletu dla każdego ucznia z bezprzewodowym internetem, ze stałym łączem, które powinno być dzisiaj normą w XXI wieku, a nie jest, jak wiemy, ale mówiliśmy także o wyrównywaniu szans dla nauczycieli. Wiemy, że dzisiaj zawód nauczyciela jest traktowany jak wieczny wolontariat. Nie może tak być. W państwie, które chce się rozwijać, edukacja, oświata powinna być priorytetem dla państwa, powinna być tym wszystkim, co będzie najlepszą inwestycją społeczną. Dlatego z dużą obawą przyjąłem te sygnały od pana prezesa dotyczące planowanych od września podwyżek dla nauczycieli, a nie zagwarantowanych dzisiaj, jeśli chodzi o wykonanie budżetu. Apeluję o to do rządzących, apeluję do większości parlamentarnej, żeby te środki zabezpieczyć, bo już dzisiaj także w kontekście jednostek samorządu terytorialnego wiemy, że pojawiają się tam poważne problemy z organizacją systemu oświaty, że dzisiaj trzeba przeprowadzić także w trybie pilnym projekt, który jest projektem obywatelskim dotyczący zamiany subwencji oświatowej na dotację oświatową, czyli zagwarantowania finansowania oświaty na przyszłość.
Ta edukacja oczywiście dotycząca przyszłości jest jasno dzisiaj sprecyzowana przez środowisko oświatowe i nie trzeba wymyślać od nowa. Powinno się wysłuchać tego głosu nauczycieli, uczniów, rodziców, a wtedy będziemy mieli rozwiązania. I dziękuję jeszcze raz panu prezesowi. Ze swojej strony jako kandydat chciałbym zapewnić, że jeśli zostanę prezydentem, to tak jak kiedy byłem prezydentem Słupska, kiedy pełniłem swoje wszystkie funkcje publiczne, środowiska nauczycielskie, środowiska ludzi oświaty zawsze będą miały godne miejsce i chciałbym za pomocą tej Rady Edukacji Przyszłości łączyć różne perspektywy i wypracowywać najlepsze rozwiązania dla Polski. Dlatego dzisiaj z przyjemnością podpiszę deklarację, którą zaprezentował Związek Nauczycielstwa Polskiego dotyczący szkoły przyszłości, szkoły, jaką chcemy. To jest 10-punktowa deklaracja dotycząca tego, jaką szkołę chcemy tworzyć. Państwo ją bardzo dobrze znacie. Podpisana została w imieniu klubu Lewicy przez panią posłankę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk i ja dzisiaj symbolicznie podpiszę też tą deklarację jako zobowiązanie dla szkoły przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania z Państwa strony?
Do pana Biedronia.
To ja może chciałam do pana przewodniczącego.
Podpisane.
Panie przewodniczący, to jest jakaś forma poparcia politycznego?
Proszę bardzo.
Nie wiem, obawi się pan o związek z... No jednak jest kampania wyborcza i to kandydat.
Panie redaktor, napisaliśmy pismo i zaproszenie do wszystkich 11 kandydatów. Dlaczego? Dlatego, że edukacja w zasadzie prawie w ogóle nie wybrzmiewała w czasie tej kampanii i debata telewizyjna również pokazała bardzo mizerny procentowy udział edukacji w dyskusji. Wydaje się, że ważniejsze były, nie wiem, ceny dżemu i jakieś tam inne półprodukty, a powtarzam, to jest rzecz, która jest najważniejszym obszarem życia społecznego i chcemy rozmawiać na ten temat z każdym, powtarzam, z każdym, stąd 11 zaproszeń.
A inni, rozumiem, nie przyjęli zaproszenia, czy były inne?
Nie no, dzisiaj byliśmy gośćmi pana prezydenta Trzaskowskiego, odpowiedział na piśmie i złożył swoją deklarację pan Kosiniak-Kamysz. W tej chwili toczy się spotkanie z panem Robertem Biedroniem. Mam nadzieję także na refleksję po stronie pozostałych kandydatów, chyba że edukacja dla nich nie stanowi jakiegoś większego problemu, czy też nie widzą miejsca prezydenta w tym przedsięwzięciu. My je widzimy.
Pani posłanka Agnieszka Dziemianowicz-Bąk jeszcze.
Ja uzupełniająco chciałabym zwrócić Państwa uwagę, że Lewica stawia na edukację, Lewica stawia na nauczycieli, Lewica stawia na uczniów nie tylko w kampanii wyborczej. Od pierwszego dnia naszej obecności w Sejmie po wyborach październikowych w 2019 roku Konsekwentnie realizujemy współpracę ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego, zgłaszamy inicjatywy ustawodawcze, składamy interpelacje w sprawach istotnych dla nauczycieli, dla rodziców i dla uczniów. W odróżnieniu od większości kandydatów Robert Biedroń, ale także cały klub Lewicy stoi ramię w ramię z nauczycielami i środowiskami oświatowymi, bez względu na to, czy akurat toczy się kampania, czy jesteśmy przed wyborami, czy jesteśmy po wyborach. I tak będzie konsekwentnie cały czas. Będzie tak dlatego, że Lewica rozumie, że w edukacji zawód nauczyciela odgrywa kluczową rolę. Jak pokazują wszystkie badania, międzynarodowe analizy, żadna infrastruktura, żadne najbardziej nowoczesne tablice interaktywne, które oczywiście są bardzo potrzebne i polską edukację należy wprowadzić w końcu do XXI wieku, nie mają takiego znaczenia dla osiągnięć szkolnych uczniów, jak dobry nauczyciel. A dobry nauczyciel to godnie traktowany nauczyciel. Dobry nauczyciel to nauczyciel, a w większości przypadków nauczycielka, która może liczyć na wynagrodzenie, które nie urąga jej godności. Może liczyć na wsparcie państwa także wtedy, kiedy staje przed nowymi wyzwaniami. Jak wskazują badania, ponad 80% nauczycieli to nauczycielki. W dobie pandemii, w czasie zamrożenia gospodarki i przeniesienia edukacji w tryb zdalny, to właśnie nauczycielki, kobiety musiały uporać się z tymi wyzwaniami, z którymi nie uporało się Ministerstwo Edukacji Narodowej i rząd. Do nas, do naszych biur poselskich, do naszego klubu docierają takie informacje, że z dnia na dzień kobiety, nauczycielki musiały kupić tablet albo laptopa, albo zwiększyć nakłady na internet po to, żeby móc wywiązać się ze swoich obowiązków zawodowych. To jest sprzeczne z kodeksem pracy. Kodeks pracy stanowi, że każdy pracownik, każda osoba pracująca musi zostać wyposażona w sprzęt niezbędny do wykonywania swoich obowiązków. Tak się nie stało, tak się nie stało na początku epidemii, ale tak się nie stało też przez cały okres trwania tej epidemii, a czasu było wiele. Edukacja nadal prowadzona jest w trybie zdalnym. Co więcej, ten wymiar płciowy, że tak powiem, ma także znaczenie, jeżeli chodzi nie tylko o nauczycielki, ale także gospodarstwa domowe. Około 93% osób, rodziców odpowiedzialnych za realizację, za wsparcie dla edukacji zdalnej to kobiety. Tak wskazują także badania. Dlatego to wsparcie, wsparcie cyfrowe, wsparcie sprzętowe i wsparcie finansowe dla edukacji w dobie koronawirusa jest także wsparciem dla kobiet. A Lewica, tak jak stawia na nauczycieli, tak jak stawia na edukację, stawia także na kobiety. To wszystko się ze sobą łączy, stąd inicjatywa powołania Rady Edukacji Przyszłości jest inicjatywą prezydencką Roberta Biedronia, jest inicjatywą, która łączy interesy nauczycieli, uczniów i całego społeczeństwa, wszystkich rodzin. Bo wsparcie dla rodziny to wsparcie dla edukacji. Wsparcie dla rodziny to dziś wsparcie także dla nauczycieli i nauczycielek. I na takie wsparcie nauczyciele, nauczycielki mogą liczyć niezależnie od kampanii wyborczej, niezależnie od tego, czy jesteśmy dzień przed wyborami, czy dzień po, i to się z całą pewnością nie zmieni.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Filip Stoszyński, TVP Info. Mam tylko pytanie do pana Biedronia. Jak pan ocenia tę sytuację, że pan prezydent Andrzej Duda odwiedził osoby, które zostały poszkodowane przez podtopienia w ostatnich dniach?
Proszę bardzo. Wydaje mi się, że prezydent jako głowa państwa powinien być zawsze z tymi ludźmi, więc apeluję do pana prezydenta, żeby nie wybierał się za wielką wodę, tylko został tutaj, gdzie wielka woda już jest na miejscu. To jest dobry moment, żeby być z ludźmi. Bo dzisiaj Polki i Polacy oczekują od prezydenta, że będzie z nimi. Wydaje mi się, że taka powinna być postawa prezydenta Rzeczpospolitej, głowy państwa, żeby w tym trudnym momencie dla nas wszystkich być razem z Polkami i Polakami. To nie jest dobry moment na dalekie wycieczki, więc oceniam bardzo dobrze i uważam, że prezydent Duda powinien być dzisiaj z wszystkimi ludźmi, więc apeluję, żeby nie wyjeżdżał do Stanów Zjednoczonych, ale był z ludźmi.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzień dobry, Adam Janik, TVN24. Mam pytanie dotyczące wczorajszych słów pana prezydenta, który powiedział, że rządy PO i PSL były gorsze niż koronawirus. Jak pan to skomentował?
To nie jest język, którym powinniśmy ze sobą rozmawiać. To jest podgrzewanie niepotrzebnej atmosfery. Te emocje już dzisiaj sięgają zenitu. Ta wojna polsko-polska nikomu nie pomaga. Brakuje miejsca na dyskusję, na dialog, na rozmowę o rzeczach ważnych, na przykład jak edukacja, a rozmawia się wtedy właśnie takim językiem, który dla mnie jest obcy. Uważam, że dzisiaj stoimy przed właśnie też wyborem cywilizacyjnym, czy zakończymy tą wojnę polsko-polską, to okładanie się po głowach przez dwie partie polityczne, czy zrobimy krok do przodu i staniemy się społeczeństwem, w którym będziemy się szanowali i będziemy unikali takiego języka. Kompletnie niepotrzebne.
Chciałem jeszcze zapytać o sondaż dla Faktów TVN. Pytanie dotyczyło, czy Andrzej Duda umocnił powagę urzędu prezydenta. 46% ankietowanych odpowiedziało, że umocnił, a 49%, że osłabił. To w takim razie co zaważyło, że umocnił, a co zaważyło, że osłabił pan zdaniem?
Panie redaktorze, nie chciałbym oceniać tej prezydentury, bo ona zostanie moim zdaniem negatywnie oceniona 28 czerwca i dlatego zdecydowałem się kandydować. Uważam, że Polska zasługuje na prezydenta, który będzie szanował wszystkich, który nie będzie obrażał swoich obywateli, który będzie głową państwa, o której media będą pisały pozytywnie, a nie negatywnie w Polsce i poza jej granicami. Ja przyznaję, że dzisiaj ze wstydem i zażenowaniem czytam zagraniczną prasę, ale także przecież słucham państwa, jak państwo opisujecie głowę państwa, która chyba tego testu nie zdała na tą powagę i szacunek dla każdego. Dlatego potrzebna jest zmiana, ale zmiana nie na mniejsze zło, tylko na większe dobro. I to jest powód, żeby głosować też na Biedronia.
Ja tą zmianę właśnie chciałem zapytać w ostatnim pytaniu. Pan jako przyszły prezydent będzie miał możliwość właśnie tutaj inicjatywy ustawodawczą, a także szerokie kompetencje w zakresie obronności i polityki zagranicznej. No i moim pytaniem, czy wybrał pan już odpowiednie osoby na te stanowiska ministrów do swojej właśnie kancelarii? Mam tutaj na myśli kwestię obronności i armii, politykę zagraniczną, politykę społeczną, ochronę zdrowia i edukację.
Ja już zaprezentowałem osobę, która moim zdaniem powinna stać Na czele Biura Bezpieczeństwa Narodowego to powinien być pan minister Janusz Zemke. Uważam też, że za sprawy obronności powinna odpowiadać także pani komandor Bożena Szubińska. Przedstawiałem te propozycje w innych politykach, jestem otwarty oczywiście na rozmowy, ale to powinni być politycy, to powinny być osoby, które wprowadzą Polskę już w XXI wiek, będą rozumiały politykę zagraniczną, będą budowały mosty nie tylko z Zachodem, ale także ze Wschodem, bo trzeba dzisiaj Polskę łączyć po tej wielkim osamotnieniu, które zafundował nam rząd Prawa i Sprawiedliwości. Potrzebujemy dobrych stosunków nie z San Escobarem i z Trumpem, ale dobrych relacji z wszystkimi społeczeństwami, szczególnie naszymi sąsiadami.
A jeżeli chodzi o edukację, kogo by pan widział właśnie jako w kwestii ministra?
Pan nie musi mnie pytać, odpowiedź stoi obok mnie. Pani szefowa mojego sztabu Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, która jest symbolem tej edukacji, o jakiej wszyscy marzymy, a nadal jej nie mamy, i dobrego dialogu na przykład ze związkami zawodowymi. Odpowiedź w tej sprawie jest jasna. Dziękuję bardzo. Dzięki. Dziękuję bardzo. Dzięki, panie prezesie. Dzięki. Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki. Dziękuję bardzo. Dziękujemy państwu bardzo.